Witam serdecznie. Dzisiaj mam kolejną pracę. Jak widzicie, mam skrzynię zdewastowaną przez moje kotki i trzeba coś z tym zrobić. Niestety przez Igora, tego złoczyńcę, nie Czarka, tylko Igora. O, tu jesteś. Tu jest wi-, tu jest winowajca. Bardzo uwielbia właśnie tą skrzynię drapać. W sumie pozwoliłam mu na to, bo jak ma mi drapać inne meble, to pozwoliłam mu drapać tę skrzynię. No ale teraz wygląda tragicznie, także muszę tu coś pomyśleć, bo mam też, pokażę Wam drugą skrzynię, mam trzy skrzynie, za którą też się dobrał. Przeważnie rogi, widzicie? I muszę pomyśleć, bo zrobi mi to samo, co, co z tamtą. Także wychodzi, tak? Wychodzisz sobie. Także musimy sobie tu coś pomyśleć i zrobić. No zobaczymy, co to, co mi wpadnie do głowy.
I jak widzicie, skrzynia jest trochę zniszczona, bo jest jeszcze obita sklejką, cienką sklejką, która chyba też trzeba będzie ją wy-, wymienić. O, zobaczcie, ta sklejka niestety już jest do wyrzucenia. I tu trzeba byłoby faktycznie wymienić. Tu może jeszcze z tej strony jest ok, ale z tej tragicznie. Tu nawet nie ma czego się trzymać i nie ma jak załatać. Nie no, no do wymiany. Pokażę Wam jeszcze, e, jakie fajne jest na tych skrzyniach siedzisko i gdzie można sobie zdjąć. Bardzo fajnie to jest zrobione. To jest sznurek, narzepek, proszę. O, widzicie? Tutaj poluzujemy. Proszę bardzo. I zobaczcie. Można wyprać, bo jest okropne, brudne. Można wyprać, a nawet, a nawet można podobne uszyć.
Tak. A więc jak wam pokażę, pokażę wam, powycinałam. Z tych kawałków zrobimy drapak dla kotów. Obijemy skrzynię, tak jak powiedziałam, płytą pilśniową. Mam nadzieję, że zdobędę jakąś płytę pilśniową. I siedzisko też obijemy. To do potem. Dobra. Płyta O S B. Mąż mi tu dociął fajnie. A ja sobie powkręcam tutaj. Miała być pilśniowa, ale będzie O S B. Tak to się zwie. Dobra, zobaczymy, czy ja coś potrafię. A jaki to jest rozmiar tej płyty? Hmm?
To jaki rozmiar?
No nie wiem, bo są cienkie, są grube, bo są na podłogę, tak? Ja tu widzę właśnie, nie wiem ile tu jest, nawet chyba centymetra nie ma.
No to jest, to jest chyba piątka. Piątka czy szóstka?
Czyli co? Pół centymetra tu jest, tak?
No, a skąd
Rozumiem. No i chyba nie będzie ciężka.
W życiu nie będzie ciężko. Będzie fajne.
No, taka stabilna. Można byłoby zrobić takerem, ale dla mojej wygody obszywam zwykłym ściegiem, czyli fastrygą i tyle. I zaraz będzie koniec.
I można powiedzieć, że skrzynia przechodzi metamorfozę. I jeszcze posłuży. Teraz jest wzmocniona płytą. Nie U S B, O S B, tak mi mąż powiedział. I w każdej chwili zabrudzi się, sprujemy, wypierzemy i z powrotem możemy użyć, a nawet i zmienić materiał. Czasami proste rzeczy są lepsze, łatwiejsze i prostsze. No i coś mi się tu... To jest końcowy efekt. Skrzynia jest odnowiona. Może nie jest idealnie, jakbym chciała, ale dalej funkcjonuje bardzo fajnie i wygodna, prawda, Czaruś? Śpi.